W świecie IT funkcjonowanie w kilku językach jest nie tyle przydatne, co wręcz wymagane. Jeśli jesteś twórcą aplikacji i chciałbyś trafić z nią do szerszego grona odbiorców, pewnie nieraz myślałeś o tłumaczeniu treści zawartych w swoim dziele na różne języki. Czy jest na to jakiś szybki, bezbolesny i efektywny sposób? Oczywiście, że tak. I nazywa się Google Translate API. Zapraszam. Korzystając z Chroma, czy to przeglądając strony, czy wyszukując treści, pewnie nie raz, czy nie dwa trafiliście na taki oto przycisk. Dla tych, którzy nie kojarzą, po jego kliknięciu można wybrać język z listy, a strona, na której właśnie jesteśmy, zostaje niemal momentalnie przetłumaczona na ten właśnie język i co najistotniejsze, układ multimediów, formularzy, czy czego byśmy tam na stronie nie znaleźli, pozostaje bez zmian. I na podobnej zasadzie działa Google Translate API. W przypadku Google Translate API mamy do wyboru dwie opcje. Pierwsza, Basic, pozwala na tłumaczenie do 50 tysięcy znaków bezpłatnie. A co jeśli przekroczymy tę wartość? Wtedy Google zacznie naliczać opłatę $20 za każdy milion znaków. Jeżeli jednak aplikacja jest na tyle popularna, że zapotrzebowanie wynosi powyżej miliarda znaków, Google daje możliwość negocjacji cen. A teraz o tym, jak to dokładnie działa. Zacznijmy więc od generowania klucza Google Translate API, oczywiście za pośrednictwem konsoli Google Cloud, w której musisz stworzyć projekt, a następnie włączyć interfejs API. Następnym krokiem jest uruchomienie konta rozliczeniowego oraz ustalenie limitów tak, aby nie przekroczyć planowanego budżetu. Pamiętaj, aby wybrać odpowiednią rolę w tym projekcie. W tym przypadku będzie to Cloud Translation API User. Możesz oczywiście nadać więcej ról, jeżeli tego potrzebujesz. Przechodzimy do tworzenia klucza. W Cloud Console kliknij adres e-mail utworzonego konta usługi, a następnie kliknij opcję klucze, później dodaj klucz i wreszcie utwórz nowy klucz. Po kliknięciu w polecenie utwórz na dysk zostanie wciągnięty klucz w wybranym przez nas formacie, w tym przypadku JSON, JSON, JSON. Znowuż, jak macie sugestie, dawajcie znać w komentarzach. Idąc jednak dalej, pora ten klucz zainstalować. Aby to zrobić, w swojej aplikacji musisz dodać dane uwierzytelniające do jej kodu, ustawiając zmienną środowiskową, którą pozwólcie, że sczytacie sobie z ekranu, nie będę tego już literował. Wrzucam Wam przykład, jak można zrobić to w systemie Windows, wpisując w wierszu polecenia w sumie to, co widzicie na ekranie. Pamiętajcie tylko, żeby podmienić lub uzupełnić key path na ścieżkę do pobranego pliku JSON i gotowe. Proste, prawda? A ile to potrafi zaoszczędzić bólu przy tłumaczeniu treści w aplikacji. Dzięki serdeczne za uwagę. Mam nadzieję, że ten klip przypadł Wam do gustu. Jeżeli tak, możecie zostawić nam łapkę w górę. Jeżeli nie, no to trudno. Łapka w dół, subskrybujcie, jeżeli szukacie Podobnych chmurowych materiałów. W komentarzach możecie zostawiać swoje uwagi czy sugestie, a nawet pytania i widzimy się już niebawem w kolejnym chmurowym materiale. Ciao!